Siemka, także witajcie w kolejnym filmiku. Tym razem jestem w trochę innej scenerii. Mam nadzieję, że ona Wam się spodoba i dajcie znać, czy chcecie tutaj, żebym więcej nagrywała filmików, czy tam, gdzie wcześniej, chociaż myślę, że tam to już się trochę Wam tu znudziło. E, także dzisiaj przychodzę do Was z trochę nietypowym filmikiem, bo jest to taki, takiego filmiku jeszcze u mnie nie było, bo jest to połączony haul z recenzją, e, ponieważ ostatnio zakupiłam książkę i przyszło do mnie zamówienie z jednej strony i stwierdziłam, że połączę te dwa filmiki, żeby po prostu nie zanudzać wam w, nie zanudzać was w osobnym. Kto jest ze Snapa, to pisze oczywiście w komentarzu Snapowicze pozdrawiają, bo właśnie tam poinformowałam was, że do, doszła do mnie książka, przyszła do mnie, no i pewnie kto jest ze Snapa, kto mnie ma na Snapie, oczywiście tutaj wam napiszę nazwę, jak się nazywam na Snapchacie, no to wie, co to jest za książka. Ale najpierw pokażę Wam zamówienie z jednej chińskiej strony. Jest to zamówienie ze strony Sheinside. Teraz chyba zmienili na Shein, o ile się nie mylę. I przyszły do mnie dwie rzeczy z tamtej strony i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo zadowolona. Aczkolwiek czekałam niecały miesiąc, więc dosyć długo, ale naprawdę jakość tych rzeczy jest naprawdę spoko. I zamówiłam jedną bluzkę, która wygląda następująco. No bluzka jest po prostu mega, mi się strasznie podoba. Ponieważ jest to bluzka w takie jedzenie, jest to taki trochę crop top, trochę nie, bo e, jest trochę dłuższa, ale nie jest też taka jak normalna bluzka. E, I tutaj ma takie rękawy dosyć szerokie. Jak otworzyłam paczkę i rozłożyłam koszulkę, to mówię nie, no ona po prostu będzie na mnie za dużo, no bo zobaczcie, ona jest strasznie wielka. Ale jak przymierzyłam, to jest naprawdę okej, bo jest ona taka właśnie luźna, ale nie jest właśnie też za duża, także tak z umiarem luźna. Aczkolwiek no te rękawy, ja sobie jeszcze tutaj, one są podwinięte e, już fabrycznie, ale ja sobie jeszcze je bardziej podwijam, żeby to po prostu lepiej wyglądało, bo ja mam dosyć chudą rękę. Także bluzka jest naprawdę bardzo fajna, materiał też jest ok, ale on jest taki bardziej śliski, to jest taki śliski materiał, a nie taki bardziej jak bawełna. Ale naprawdę bluzka jest jak najbardziej fajna, komiczna i mi się strasznie podoba. Jestem fanką jedzenia, lubię dużo jeść, także myślę, że idealna dla mnie. Oczywiście pamiętajcie, że linki macie w opisie. No a druga rzecz jest to szal, który po prostu podbija YouTube'a. I także myślę, że szal jest dosyć też już Wam znany i wiecie, o, o który chodzi. Jest to taki duży szal w kratę czarno-granatową, bo nie jest to czarny i z jednej strony jest czarno-biały. On jest ogólnie strasznie, strasznie wielki. Moi, moi rodzice się śmieją, że to jest koc. Ale no, szal jest po prostu cudowny, jest strasznie cieplutki, e, mm, z miłego materiału i nie gryzie, co najważniejsze. No, on jest po prostu wielki. Ja nawet go, Wam go w połowie nie pokażę, także no niestety. Ale jest strasznie ciepły, także myślę, że idealny właśnie na zimę. Właśnie zamówiłam, zamówiłam go z myślą taką, żeby się po prostu nim opatulić, jak będzie strasznie zimno. I myślę, że jak najbardziej będę z niego zadowolona. Już jestem, bo już go noszę, bo już pogoda tak nam trochę niezbyt dopisuje. Także no jak najbardziej jestem z niego zadowolona. No i ta książka, jest to Girl Online w trasie, książka Zoelli. Nie wiem, czy wiecie, ale ja po prostu kocham pierwszą część, uwielbiam. E, aczkolwiek recenzji na moim kanale jeszcze nie ma pierwszej części, ponieważ ostatnio e, też chciałam nagrać dla Was jakby takie porównanie, w sensie, że pokazać Wam jedną książkę i drugą i zrobić o tym osobny filmik, aczkolwiek pożyczyłam tą książkę e, mojemu koledze i niestety jeszcze nie, jej nie przeczytał, także no stwierdziłam, że po prostu opowiem Wam o jednej części. No i jest to Girl Online w trasie. Myślę, że dosyć też Wam e, znana książka. Ostatnio miała premierę. E, na Snapie też Wam ją pokazywałam i mówiłam Wam, że jestem strasznie podekscytowana. I powiem Wam, że książka jest tak świetna, że strasznie szybko się ją czyta i z moją koleżanką, która też uwielbia tą książkę, to właśnie ubolewałyśmy, że tak szybko przeczytałyśmy i że tak szybko się ją czyta. E, ale pierwsza część opowiada o dziewczynie, która zakłada bloga i jakby nie ujawnia swojej tożsamości, czyli tak naprawdę ma tylko nick i nick i nikt nie wie, kim ona jest. Tam ogólnie to jest taki jakby jej pamiętnik, coś tego rodzaju. Książka jest po prostu świetna, bo opowiada właśnie o tym, o przyjaźni, jak to jest, że koleżanka potrafi ciebie obrobić za twoimi plecami i co wtedy ona czuła. W międzyczasie jej wyjeżdża do Nowego Jorku, do Brooklynu i tam poznaje chłopaka, w którym się zakochuje. Chłopak jest szaleńczo przystojny, ma długie włosy, pięknie śpiewa, pięknie gra na gitarze. Tego po prostu książę z bajki. No i jest po prostu z nim cudownie. Jednakże pewnego dnia, jak już wraca do, do Londynu, do Brighton, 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 nie wiem jak się tak naprawdę wymawia nazwę tego miasta. No niestety jest pewne wydarzenie, które jakby przeważa nad tym, nad tymi jej uczuciami i które po prostu zawala wszystko. No ale myślę, że i tak ten koniec był po prostu cudowny. Moja koleżanka to się nawet popłakała i ja też na końcu prawie płakałam. Już po prostu strasznie wzruszyłam na końcu pierwszej książki. Natomiast druga część opowiada właśnie o losach Penny, bo tak się nazywa, o losach Penny i Noah, czyli no pewnie się domyślicie, kto to jest, czyli jej chłopaka, który właśnie wyjeżdża w trasę koncertową i zabiera Penny ze sobą.
I ta książka właśnie, myślę, że ta druga część mi się trochę nawet bardziej podoba, bo druga część jakby pokazuje, jak to jest za kulisami, od tej drugiej strony, że nawet te sławne osoby to nie są po prostu sławne osoby, mają cudowne życie, tylko jest to naprawdę dosyć duża męka i pokazuje takie prawdziwe, prawdziwe oblicze sławy. I to właśnie strasznie mi się też podoba, podobało w tej drugiej części. Dużo wam ostatnio mówiłam nawet w ciekawym czytaniu z Happy, że wolę, jak w książce pokazane jest tak, jak jest naprawdę, taka prawdziwa rzeczywistość, a nie taka oszukana i taka cudowna po prostu, że to jest raj na ziemi, być po prostu gwiazdą. Wcale tak nie jest i właśnie ta książka to pokazuje. Pokazuje też właśnie u- uczucia Penny, co ona wtedy czuła i myślę, że jak najbardziej książka jest godna polecenia. Myślę, że nie tylko dla dziewczyn, myślę, że chłopakom też się jak najbardziej spodoba. Także tutaj myślę, że e, książka jest uniwersalna i dziewczyny i chłopacy mogą ją czytać. Myślę, że tutaj nie będę się zachwycać, nie będę powtarzała się, że książka jest świetna, ale jest. Także jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to koniecznie musi to zrobić. I czekam na wasze recenzje w komentarzach, czy czytaliście tą książkę, czy nie, czy wam się podobała, czy nie, dlaczego i tak dalej. Także oczywiście swoje opinie zostawiajcie w komentarzach. Eee, no i co, jeżeli film wam się podobał, to oczywiście proszę o kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!